Jeśli masz te monety euro, jesteś bogaty. Tyle są dziś warte zestawy startowe z 2002 roku. Ponad 20 lat temu w Europie nastąpiła reforma walutowa, w wyniku której wprowadzono nową walutę euro. Wraz z jej wprowadzeniem każdy mógł zakupić tzw. zestaw startowy, który zawierał pierwsze monety nowej waluty. W Niemczech za takie zestawy trzeba było zapłacić równowartość 20 marek niemieckich, czyli 10,23 euro. Oto ile są dziś warte. Zestawy startowe były oferowane nie tylko w Niemczech, a we wszystkich krajach, w których euro zastąpiło dotychczasowy środek płatniczy. Każdy, kto kupił go wtedy, może dzisiaj zarobić naprawdę dużo pieniędzy, ale nie wszystkie są warte krocie. W 2002 roku zestaw startowy euro w Niemczech zawierał następujące monety. Dwie monety o wartości 2 euro, trzy monety o wartości 1 euro, cztery monety 50-centowe i cztery monety 20-centowe, trzy monety 10-centowe, dwie 5-centówki i jedną monetę 2- i 1-centową. Inne kraje, w których euro zastąpiło poprzednią walutę, wyemitowały inne wartości w zestawie startowym. Na przykład w Watykanie w zestawie znalazły się po jednej monecie każdego typu, co odpowiada wartości 3,88 euro. Dziś jednak według doniesień mediów zestaw startowy z Watykanu to prawdziwa rzadkość. Zestawy startowe euro z małych krajów były wydawane tylko w ograniczonych ilościach, a teraz ich wartość znacznie wzrosła. Podobnie jest z zestawem startowym euro w Monako. Pierwsze monety w zapakowanym i nieotwartym zestawie startowym z Watykanu mogą dziś być warte do 660 euro, a te z Monako nawet do 550 euro. Zestawy z większych krajów europejskich, takich jak Francja, Grecja, Włochy, Niemcy czy Holandia i Belgia, nie są warte tyle, co te z mniejszych krajów. Ich posiadacze mogą spodziewać się od 15 do 50 euro.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.